Coś nowego. Dobra, oknami wychodzimy, oknami, dziurami, wszystkimi. Nie, tu dzisiaj nie graliśmy.
O, ja jestem chyba w obserwatorach. Albo mi się wydaje.
Tu dzisiaj już nie graliśmy.
Nie, nie wiem, czy grać... Nie, mi się wydaje, że grać graliśmy, ale już na późniejszym... Tak, bo to przecież zabijaliśmy tego szlachcica.
A.
Leave my body alone!
Słyszałem, jak głowa się toczy, taki klaskanie, takie.
To, to tego chłopa, który cię atakował intensywnie.
Dźwięk mlaskania głowy to najlepszy dźwięk w tej grze.
Osobiście, osobiście, osobiście mu, go nią ukróciłem.
Ej, tu, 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 pchają, halo. Jest pchalnia robiona.
O no.
A ty co? Brak bandaży. Jak to brak bandaży? Tylko nie to. Co to się...
Podoba mi się ten czat.
O, patrz. Tego się nie spodziewałem tu na czacie.
To zobacz, Adam, jak tam bije się.
Aha, to też pchają, żeby tu dopchać. O, did you sign a petition? Okej, kultowej gry, znanej.
<laughs>
I dziwi mnie, że oni zamiast wejść tym już tutaj, to oni te drugie jeszcze robią. Chłop co dostał, ale majestatycznie zmarł. I spadł w pizdu. E, typek, uważaj! Do domu! Ała! Przez gardę mnie pierdzielnął. Boże, ile tu jest na dole, teraz spadłem. Matkie boskie, nie idź tam na dół.
Trzech. Jezu, jak ja uwielbiam ten czat.
Nie idź tam na dół, jak będziesz tam u góry na tym tym. Nie wiesz, ile ich tam jest, jak zginąłem, to widziałem. Tłumy.
Oni akurat, oni akurat weszli na górę.
A. To rodzi większy problem.
No, jak mnie, kurwa, moi przepuszczą, żeby tam wejść, to będę w stanie im tam zrobić... Dem, dem kur...
Ła. Tu mamy bardziej taktycznych ludzi już. Dobrze, Adam. Niedobrze, Adam.
No nie, <laughs> dobrze, ani trochę.
Tylko zdążyłem cię na chwilę podejrzeć i zostałeś ukrócony.
Myślałem, że go pierwszy. No. Myślałem, że go zdążę uderzyć, ale nie, był pierwszy.
Mogę wziąć to koło i nim rzucić? O, koło wozu. Raz pierdolnę nim.
I'm quench.
Koło wozu! Do akcji!
<laughs> Widziałem, jak to tam poleciało.
Uważaj, będę rzucał.
Tut.
Put.
Nut, nut.
Chłop! Co to, co ten chłop tu robi?
Rzuciłem ci apteczkę.
Ty, tu są kamienie.
A chyba tibia.
Ła!
A tu jest Cewor Dzidom.
Oni są z tyłu, uważaj, za nami. Ale to ukrócone łba. Adam, pomagam!
O, to już na ranie wie. Cześć, ja tam podejdę wam trudno.
A ja spadłem na, na dół.
Widzę właśnie, że tam intensywnie e, szpot.
Mam kamień.
Masz, Adamie.
Rzuciłem chłopa kamieniem.
A tu chłop właśnie spadł.
Dobrze.
E, chłopczyk, wypadł. Dobra, ktoś tu będzie wchodził po drabinie, dostanie kamieniem. No tak, nie można tak trzymać G, jakbym ja chciał. On dostał z kamienia, na sam start przyjścia.
O, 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 aleluja.
No, aleluja. Uważajcie, bo tu ktoś rzucił podpalaczkę.
Łogiń.
Wiem, właśnie Adam płonie. Ej, bo oni tu idą z prawej mańki, tam naszych było trzech. Został jeden.
They are assaulting.
Mm. O fuck, ile ich tam biegnie. Panowie, I require assistance na prawej wieży.
Naprawdę wierzę.
Okej.
Because I am alone fighting.
Kolegę mi byś bił? Kolegę mi byś bił?
O, spadłem.
Mi będziesz kolegę bił? O, jednak będziesz mi kolegę bił, spierdalaj. Ja zdechłem.
Tak, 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 tak.
Chciał mi kolegę bić, ale pobił go jednak.
Yep.
I tak, jak, jak gracie w tą grę, tak się zastanówcie tak chwilę, nad, popatrzcie na tą tego jakby... Ale zajebiście z desek zrobione konstrukcje. Jakby zdejmiesz jedną deskę, to się zawali. Nie uważasz tak, Huziu?
Dobrze. Dwa, dwa.
Adam, biegniemy na wieżę, bo przejmują.
Do the violence to them.
Ja tu próbuję apteczki rzucać.
Do the violence!
Dezercja? Pierwsze słyszę.
No, I'm not, I'm not a deserter. My kung.
Muszę najpierw go zabić, nie ma innej opcji.
Dziękuję, Adam.
No i dobra, jednak nie zabiję. Dobra, skaczę. No tak nie skoczyłem.
Bastards! Bastards! A, dobrze mi szło.
Matkie, strzał przyszła mi koło łba.
O, tam był intensywny pojedynek na ziemi.
Holy moly, co tu się dzieje?
Tak. <laughs> Chciałem się, już dwa razy próbowałem się na niego zamachnąć, ale nie, bo mi przeszkadzał chłop.
A, to był mój, kurwa! Aha.
Tu...
Tu, tu. No i tu jakiś brudny brudas.
Brudny Joe.
Come here, you wench! Tam Adam dostaje strzałami od naszych łyśnie.
Tak, Magician Class, to by było okropne.
<laughs> Twistus testiclus.
Wizard. You're a wizard, Harry.
<laughs> Czaisz magię taką, wiesz, twistus.
Twist testicles!
<laughs>
You fools.
Tak, ten bolsak.
Ten bolsack. Lubię to community w tej grze. Ała, I am hood. I am hood. They burned me.
Potrzebuję, o, tu jest sztandar, dobrze. Lecz, le, leczing. D D.
Broń namiotów! Huziu, broń namiotów, kurwa!
I am in the process of doing that.
Nie, kurwa!
Tylko że no, nie potrafi walczyć jak mężczyzna.
He's fighting like a woman.
Head Battle Royale! O, uwielbiam ten czat.
Musimy bronić za wszelką cenę. Jajo za jajem, wróg za wrogiem.
Ten czat.
Dobra, gdzie oni idą?
To jest, to jest czat, kurwa, jak z Team Fortressa, tylko ciut, kurwa, bardziej gejowy i ciut, kurwa, się z tego śmieje. One pop to rule them all.
Straszne.
No już, kurwa, jak cwele z dwóch stron.
Dickhead. Tyle. Trzeba walczyć, Wizardzie. Walka musi trwać. Przystopowano i chuj. I have a high ground! I don't have a high ground.
<laughs> Zobaczcie czat.
Widzę. Bro, what the fuck?
<laughs>
I patrz teraz tego chłopa Miltona.
Free head at the Mason spawn.
Jest kurwa straszne.
Blowjob on a kiss. Seba jak tam się dzielnie bije.
No to walka!
Seba, dasz radę. You are the, you are the hero, Harry.
<laughs> Ja pierdolę, jaki, po, jaki obroniłem się przed tymi trzema ciosami, ale tak spadłem. Jakby moja żywotność bloku spadła z...
O!
To, to momentalnie. Ale jestem dumny, że tak się wybroniłem.
Any swords fights in my bedroom?
Wezmę sobie kurczaka i zaraz jebnę kogoś kurczakiem. To mój kolega, nazwę go Greg. Greg to mój nowy kolega. Greg jest fajnym kolegą, jest kurczakiem. O, tu pierdolnąć kurczakiem. Masz kurczaka! Kurwa, zabił mnie, ja chciałem tylko się podzielić z kurczakiem, ale trzydzieści obrażeń dostał. <laughs> To jest kurwa okropne.
One sex update.
Adam, nie uważasz, że to jest okropne?
To jest dopiero dobre pytanie. Uważam. That's gay as AIDS.
<laughs> Oh, I love it. I love it here. These are, these are my kind of people.
That's bad!
Co robisz tym dźgokiem, panie Sebastianie?
Ćwiczę przed walką.
Trzeba, trzeba rumpy zatrzymać.
Rzucam!
Rzucaj.
Niech się palą. Kurwa, gdzie ci łucznicy tak napierdalają? Czemu we mnie? O, nie mam ręki! Ja nie mam niczego. No bez ręki też bym pożył, ale no. Bez życia to już nie pożyję. Daj się, Adam. Bądź rycerzem. Make them cry. Kurwa, teraz się będę zastanawiał, czy taki mod w ogóle istnieje, ja pierdolę. Czy ktoś naprawdę jest taki pojebany? Bo jeżeli takie coś jest, naprawdę straciłem wiarę w tą grę. Nie uważasz, Adam?
Łokropieństwo.
Okropieństwo, czarnoksiństwo, wszystko.
Wszystko świństwo. Ej, podziwiam chłopów, bo tu przed chwilą usłyszałem, nie?
I am not a deserter. I am killing.
Chłop, słuchaj tego, chłop ma męską postać z babskim głosem. Naprawdę ma, kurwa, mind blowing.
No, są takie.
<laughs>
To się, to się nazywa Ameryka dwudziestego pierwszego wieku.
To tak. Ale wtedy tego nie było, jakby.
Tak, no.
Znaczy chyba, że kastraty.
Historyka, no. Słyszałeś o tym, że ministrantów w pewnym momencie do chóru trzeba było kastrować? Żeby mieli jak najwyższy dźwięk? W takich największych katedrach? W czasach średniowiecza? Gdzieś to słyszałem.
Patrz, uwięziłem się w tego, w tych.
W kratku.
W dupę mnie gościu mój wziął, uderzył. Co ma być?
Czemu, czemu ty tak robisz?
O, pa, jestem tego. <laughs> Siema. Kurwa, rzucił mnie łbem.
<laughs> Jakimś kurwa zgniłym pomidorem.
Masz kurwa łbem.
Are you fucking kidding me?
To ci się nie podoba? Kurwa, jestem przed balisem, mi się to nie podoba.
No, come here. Come here. You son of a twat. Nie, to ja się...
Ja chciałem sobie po prostu posiedzieć, może by mnie nie zauważyli, wiesz, potem ich od tyłu zaszedł, a ty rzuca mnie łbem.
Przepraszam, rzuciłem cię pomidorem, wypraszam sobie, nie rzucałem cię głową.
To, to nie był pomidor, to był łb.
To był pomidor! Coś zgniłego, jakiś zgniły owoc warzyw.
Nie, no to był łeb, bo potem ode mnie odleciał. Widziałem, to była głowa odciętego gościa.
Serio?
Tak, tam w tym te pojemniku są głowy.
Ej, no fucking way, pokaż. Aż to cię wrzucę na pierwszą osobę. Ej, ty rzeczywiście?
No mówię, no łbem mnie rzuciłeś.
Miał dźwięk jak... Ej, rzuciłem randomowo w kogoś tam na górę głowę. I kurwa, coś trafiłem jakiegoś chłopa.
Jakby na chwilę takie lagi weszły.
Mhm.
The fuck? Who is the China agent? Who is the China agent? Obcięcie.
Kurwa, kiedy ta broń jest taka szybka, kurwa?
Pierdalaj.
Fuck me and kiss my ass.
Obcięcie. Ukryję się tu w krzaku i nabiorę energii. Nie zabiłeś mnie.
Hmm.
Zostaw mi kolegę.
A.
Don't you know I'm still standing?
Bro.
That is personal. Mamas, of course.
Ja pierdolę. To jest straszne.
Tak zwany Dudas.
Das.
Oreo? Dobrze nam idzie, nie?
Za dużo ich tu. Nie, <laughs> za dużo ich tu.
Mhm.
Dobrze nam idzie.
Też mi się wydaje, że jeśli dziedzic nie będzie fajnie ogarnięty, to przegramy to. Tak nie rzucaj na tym.
Jakby no, najwyższy chłop w teamie ma śmierć dwadzieścia jeden, zabójstw trzydzieści cztery. Chyba jest w miarę ogarnięty.
Oby.
To jest taki wynik taki w miarę wysoki, no bo ma większe, wiesz, większy współczynnik zabójstw do śmierci, więc chyba git jest.
No, słuchaj, też mam większy współczynnik zabójstw do śmierci, więc wiesz. A nie jestem ogarnięty.
No ale wiesz, jakbyś miał typa trzydzieści cztery zabójstwa, trzydzieści cztery śmierci, no to wiesz. To go bym się bał dać na dziedzica. A jeszcze jakbym miał na odwrót, to już w ogóle.
We have to protect dziedzic.
Dobra, wracamy.
Run!
Macie, płońcie. Tu od boku. Nie, to są nasi, dobra, stary, myślałem, że to oni, ale no jednak nie. Może i lepiej. Nie można tych drzwi zamknąć jakby? Przeciąg jest.
Łęcz! To ja sobie tu... Ej, bo wchodzą od góry!
I tam u góry nie wchodzą? No mówię.
Tak, od prawej mańki wchodzą. Cały kurwa regiment rycerski tu wleciał. Cała chorągiew. Tak bardziej by było to historycznie, historycznie akurat. Lo, chociażby tak niektórzy powiedzieli lore accurate. Nieprawda ci panowie, że historia w pewnym momencie to już jest po prostu lore.
Trochę tak.
No.
Ale są zarzynani. Nie ma rączki, nie ma walki. Do domu. Do domu.
Nie wiem, jak to się dzieje, że ja będąc dziesięć metrów od jakiejkolwiek ściany, e, trafiam w ścianę swoim mieczem.
Do domu, żołnierzyku. Trochę sobie odnowić trzeba staminkę.
Dawaj mega hefty hokeju, bij.
Chroń dziedzica!
You're a happy fella. You can do this.
Ale dobrze, bo dziedzic się chowa, a nie wychodzi na pałę. Jakby on wie, co ma robić. On ma się bronić, nie atakować. E, dziewczynko! Dobra, dziedzic się broni, jest git. A wnoszę skargę, nasz nas sabotażuje. Jakby... Dziedzic, chowaj się!
Dobrze, Adam! Dobrze!
Później musimy iść bronić dziedzica!
Wiem, biegnę.
Chuj!
Dobra, no więc...
Y, y. No! <laughs>
<laughs>
Naprzeciwko, dobrze jest.
Ja lecę z meczem.
Już widzę już, że musi nasz net, net zaadaptować z tym serwerem. Na chuj ja wybieram serwer europejski, jak i tak potem napierdala, kurwa, chinizną. Na chuj te preferencje. Tak to nie ma sensu.
Nie wiem. Boże, to jest dziedzic! Bij dziedzica!
Tam jest dziedzic?
To jest dziedzic na burzu.
Tronu?
Nie wiem czego.
On już, on już zdycha?
On, ta, on już daje, pali go.
Aha! Ale szybka gra! Ale to było mocne. No, to to był szybki odcinek. Cześć, czołem, czapka. Do zobaczenia za miesiąc.
A ty nagrywasz?
Już nie.
<laughs>